Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Dziś taki krótki, szybki filmik na temat wzmacniacza z kolumny samochodowej, który przywiózł mi kolega do naprawy. Całej kolumny tutaj nie mam, wymontował z niej po prostu sam blok wzmacniacza. No i dzisiaj troszkę o tym wzmacniaczu Wam opowiem. Zapraszam do oglądania. Więc tak, zacznijmy może od tego, co my tutaj mamy. Jak widać, była to taka tuba, jak niektórzy mówią, albo sub po prostu samochodowy. W środku był jeden dziesięciocalowy głośnik, natomiast na zewnątrz można podłączyć jeszcze teoretycznie dwa głośniki, aczkolwiek troszkę to jest oszukane. Tak naprawdę jest tutaj tylko jeden kanał zmostkowany po prostu pod dwa zaciski, co by teoretycznie mogło sugerować, że można tu podłączyć dwa głośniki i że to będzie grało stereo. Nie, to nie jest prawda. To jest i tak połączone razem, więc to gra po prostu mono, nie ma znaczenia, czy podłączymy głośnik tutaj, czy tutaj, to i tak jest to samo. Za chwileczkę zresztą to pokażę. Także prosta sprawa, taki, taki subwooferek, tak, czy subwooferek, jak tam wolicie, tak sobie możecie to nazywać, albo po prostu sub do samochodu. No i tak, mamy osobną regulację do głośnika basowego, tego wbudowanego w kolumnę. Jak również mamy tutaj regulację do wyjścia na ten zewnętrzny dodatkowy głośnik lub dodatkowe po prostu głośniki. Regulacja wzmocnienia nie odbywa się tutaj od zera do maksimum, tylko od pewnej głośności do maksimum, więc nie da się tutaj ani jednego, ani drugiego kanału ściszyć do zera. Jest to zrobione tak, że po prostu te potencjometry nie regulują tutaj poziomu dźwięku na wejściu, tylko są wpięte w sprzężenie zwrotne odwracających wzmacniaczy operacyjnych. No i dlatego regulują one po prostu poziom wzmocnienia od jeden do maksimum, a nie od zera <laughs> do maksimum. Taka, taka tutaj ciekawostka, więc nie da się tego ściszyć do zera. Kolejna sprawa, mamy tutaj filtr, który umożliwia przełączanie tego kanału do, ym, od wbudowanego głośnika, od tego, który jest w środku. Można tutaj przełączyć na full, czyli na pełne pasmo, więc głośnik będzie grał sobie normalnie pełnym pasmem. Można sobie przełączyć na low pass filter jeden lub low pass filter dwa. Czym to się różni? Na full mamy pełne pasmo, tak jak mówiłem. Low pass filter jeden ogranicza je trochę od góry, czyli puszcza w głośnik sam bas, no a tak ogranicza je jeszcze bardziej, czyli puszcza tylko ten najniższy bas do głośnika, co za chwileczkę zresztą będzie słychać, bo Wam to pokażę. Mamy tutaj wejście liniowe, lewy, prawy, chociaż to i tak jest sumowane razem, więc jest tutaj po prostu mono.
I tutaj mamy wejście high, tak jak tutaj piszę, czyli po prostu wejście wysokie, mm, służy do podłączenia w przypadku używa-, użytkowania tego w samochodzie, to tutaj można podłączyć, jeżeli mamy z radia samochodowego wyjście głośnikowe, tylko nie ma wyjścia liniowego, nie ma cinczy w samochodzie, tylko mamy normalne wyjście na głośniki, to wtedy podłączamy je tutaj. Natomiast jeśli w samochodzie mamy wyjście na cinczach, no to łączymy je po prostu tutaj pod wejście liniowe. Ja w tym przypadku będę tutaj korzystał z wejścia liniowego, żeby to wypróbować. No i, no i tyle. Tego nie będę podłączał, bo to jest po prostu na sygnał wysoki, co w tym przypadku tutaj no nie, nie ma jakby zastosowania poza, poza samochodem. No i tak, tutaj zasilanie, tutaj mamy masa, jak, albo jak wolicie minus dwanaście woltów. Tutaj jest sterowanie, no i tutaj jest plus dwanaście woltów, czyli w przypadku auta no to jest podłączone tak, że tu jest podłączony cały czas plus, na przykład z akumulatora, tutaj minus. No a gdy podamy plus, tak jak ja to tutaj zrobiłem, takim mostkiem, tak, plus puścimy na ten środkowy tutaj przewód, no to wzmacniacz się odpala i wszystko gra. Tutaj jest kontrolka, no i właściwie to jest wszystko. Tu jest jeszcze bezpiecznik, no i to tyle, co można powiedzieć o tym z tej strony. Mam tutaj przygotowany zasilacz komputerowy, bo kolega chce to właśnie podłączać, tak przynajmniej mówił, że chce to podłączać pod zasilacz komputerowy, więc miałem sprawdzić, czy to będzie w ten sposób działać. No i tak na szybko podłączyłem tutaj pod pierwszy z brzegu zasilacz od kompa. No i już zrobiłem tak na szybko próbę i okazuje się, że działa całkiem fajnie. Co to ma w środku? Tak to wygląda od środka. Tutaj ma takie chłodzenie tunelowe, chociaż tak naprawdę jest bez sensu, bo z drugiej strony jest zasłonięte blachą, ale jakby sobie kolega wywalił tą blachę i wstawił tam wentylator, taki o tych samych wymiarach co ten radiator, to naprawdę jest bardzo fajne chłodzenie, takie tunelowe chłodzenie to jest jedno z lepszych, więc fajnie. Teraz tak, co tutaj mamy od środka? Tak jak mówiłem, potencjometry od regulacji wzmocnienia. Tutaj dalej jest jednej wtyczki brakuje, są przylutowane kable na stałe, nie wiem, to już tak było. Co dalej? Tutaj jest płytka wejść i, i przełącznika właśnie tutaj filtra. I tutaj jest zasilanie, tutaj jest logo z tamtej strony jest podświetlone tutaj diodą. Tak wygląda przetwornica. Przetwornica jest tutaj potrzebna, ponieważ dwanaście woltów z akumulatora no, nie pozwoliłoby nam tutaj uzyskać zbyt dużej mocy. dwanaście woltów to jest za niskie napięcie, jeśli chcemy uzyskać większą moc. Dlatego w takich przypadkach stosuje się właśnie przetwornice impulsowe z takim tutaj fajnym trafem toroidalnym, które pozwala uzyskać dowolne wyższe tutaj napięcia. No i tutaj w tym przypadku to jest dla równych dwunastu woltów na wejściu, to ta przetwornica potrafi tutaj zrobić na wyjściu, na tych kondensatorach mamy napięcie symetryczne dwadzieścia sześć woltów, czyli mamy plus dwadzieścia sześć woltów masę i minus dwadzieścia sześć woltów.
Natomiast jak tutaj jest, jeżeli zasilanie będzie czternaście woltów lub czternaście przecinek cztery, no to tutaj uda się uzyskać nawet trzydzieści woltów symetrycznego napięcia. No i przy trzydziestu woltach symetrycznego właśnie zasilania, no to już wzmacniacz może jakąś tam moc osiągnąć. Znacznie, znacznie większą niż przy pojedynczym, niesymetrycznym zasilaniu dwanaście woltów takim z akumulatora. Więc napięcie jest tutaj podnoszone na tej przetwornicy, a tu po drugiej stronie tego radiatora mamy wzmacniacz. Tak to widzicie wygląda. Taki, taki tutaj wzmacniacz. To już jest naprawione, uszkodzona była tutaj właśnie przetwornica, ale udało się już ją naprawić. Jak ona tutaj działa? Tutaj jest układ siedem tysięcy pięćset, czyli dokładnie to samo co układ cztery dziewięć cztery, bardzo popularny układ. Ja zdecydowanie osobiście wolę trzy pięć dwa pięć, ale jak jest cztery dziewięć cztery lub siedem pięćset, no to już na pamięć, właściwie bez zaglądania do schematów, no to już jednak jest to tak popularny układ, że, że znam go po prostu na pamięć, nie muszę patrzeć nawet na schematy, żeby wiedzieć, o co tutaj chodzi. No, jest to zrobione tak. Zasilanie dwanaście woltów jest podawane na stałe tutaj na te kondensatory i tutaj na klucze i nic się z tym jakby nie dzieje, dopóki nie podłączymy tutaj, tak jak mówiłem, na sterowanie, na ten środkowy pin, nie podamy dwunastu woltów. To jest tak zrobione, że te dwanaście woltów z tego środkowego pinu tutaj jest podawane do zasilania właśnie tego układu scalonego i dopóki tam nie podamy zasilania, no to ten układ w ogóle nie pracuje. Więc mimo że napięcie tutaj dochodzi do kluczy, no to nic się jakby z tym nie dzieje, nie jest tutaj pobierany żaden prąd, po prostu, po prostu sobie, sobie to napięcie tutaj jest, ale nic się z tym nie dzieje, czeka sobie, aż zasilimy scalak. No i właśnie gdy podamy na ten środkowy pin napięcie, uruchamia się ten scalak, zaczyna normalnie pracować na pełnym wypełnieniu impulsów. Ja już tutaj mierzyłem, miałem wszystkie przyrządy pomiarowe podłączone, przetwornica pracuje na trzydziestu siedmiu kilohercach dokładnie i ma ładny, prostokątny przebieg na wyjściu na pełnym wypełnieniu. Niewiele brakuje do pięćdziesięciu procent, tak? To jest, no praktycznie można powiedzieć, że to jest pięćdziesiąt procent, ale wiemy w praktyce, że minimalnie do tych pięćdziesięciu procent brakuje ze względu na czas martwy, jeśli wiecie, o czym mówię. Dobrze, jakie są plusy, jakie są minusy takiego rozwiązania, że ta przetwornica pracuje bez sprzężenia zwrotnego? Jest bardzo dużo plusów moim zdaniem w takim przypadku, bo wzmacniacz nie potrzebuje zasilania stabilizowanego, więc stabilizacja jest tutaj bez sensu i dlatego jej nie ma. Jest to o tyle lepsze rozwiązanie, że trafo, klucze sobie cały czas pracują na tym samym wypełnieniu, nie zmienia się tutaj szerokość impulsów i dzięki temu nie jest też potrzebny dławik na wyjściu. Nie ma dodatkowego dławika, więc układ jest uproszczony, na dławiku też nie ma spadków napięcia.
i, i wszystko działa fajnie, stabilnie, a napięcia stabilizowane nie są dla wzmacniacza tutaj potrzebne, więc jak ktoś gdzieś tam sobie robi przetwornicę do zasilania wzmacniaczy, no to bez sensu jest robić je stabilizowane. Lepiej, żeby falownik pracował sobie na stałe, na pełnym wypełnieniu i układ jest o wiele prostszy. Jest tutaj również czujnik temperatury, który w przypadku przegrzania się tutaj radiatora, radiator jest wspólny zarówno dla przetwornicy, jak i dla wzmacniacza, więc jeżeli cokolwiek by się tutaj przegrzewało zbyt mocno, no to ten czujnik to oczywiście tutaj wyłapie i gdy temperatura zostanie przekroczona, no to wyłączy się po prostu, wyłączy się przetwornica i będzie czekać tak długo, aż ostygnie, potem sama włączy się z powrotem. W tym przypadku nie uszkodziła się z powodu przegrzania, więc tutaj to zabezpieczenie jakby no nie, nie mogło zadziałać. Uszkodziła się z innej przyczyny niż, niż przegrzanie, więc tutaj nie można obwiniać, że to zabezpieczenie nie zadziałało, bo i tak się zepsuła. Nie, tutaj przyczyna była inna, więc, więc zabezpieczenie termiczne tutaj jest, jest ok i działa. Teraz może trochę o samym wzmacniaczu, który jest tutaj po tej stronie. Mamy tutaj przedwzmacniacze, no i te filtry, o których mówiłem już wcześniej. To jest rozwiązane właśnie na tych układach scalonych. No i tutaj mamy sześć tranzystorów pracujących w układzie wzmacniacza. Pracują one na tej zasadzie, że wzmacniacz jest tutaj dwukanałowy. Po prostu jedna para tranzystorów pracuje jako jeden wzmacniacz, a w drugim wzmacniaczu pracują tutaj po dwie pary tranzystorów, czyli jeden jest po prostu tutaj, jeden, jeden możemy obciążyć bardziej, jeden możemy obciążyć mniej. Ten, który możemy obciążyć bardziej, to jest ten, który, do którego był podłączony ten wbudowany tutaj głośnik basowy i ten głośnik był podłączany tutaj. Ten kabelek został odcięty, jest założona taka kostka, to nie było oryginalnie, ten kabelek był na stałe. No ale żeby to wymontować, no to tutaj, no to tutaj trzeba było ten kabelek odciąć i teraz wygląda to tak, więc tu mamy wyjście tego jednego kanału, a wyjście drugiego kanału, które jest, które pokazywałem tam z drugiej strony, no to jest poprowadzone tutaj. I tutaj widzimy na tej płytce, nie wiem, czy to widzicie, o, teraz to widać, że te wyjścia są połączone razem i tak naprawdę to jest jeden kanał, a nie dwa, tak jak tam napisano po drugiej stronie. No myślę, że to taki chwyt marketingowy, takie tutaj oszustwo po prostu i zmyłka, ale to nie jest w stereo, tylko jest, jak widzicie, połączone razem. Ponadto przychodzą tu tylko dwa kabelki, tak, biały i czarny. No więc mamy tutaj tylko jeden kanał. Gdyby był jeszcze jeden, no to musiałby być jeszcze jeden dodatkowy kabelek, musiałyby być trzy lub po prostu cztery, wtedy mielibyśmy tutaj dwa osobne kanały, a tak widać ewidentnie, że to jest jeden połączony razem. Tak, więc tutaj mamy na białym i czarnym wyjście jednego kanału, no i tutaj, tak jak mówiłem, wyjście drugiego kanału. Za chwileczkę to podłączę i zobaczymy sobie, jak to działa. Myślę, że wszystko tutaj już na ten temat opowiedziałem.
Więc tak, zasilanie mam podłączone z A T X-a, tak jak już wspominałem. Tutaj mamy plus, tutaj minus i tym brązowym zmostkowałem plus do sterowania, żeby od razu po włączeniu zasilania uruchomił się wzmacniacz. Tutaj podłączyłem głośnik. Nie ma znaczenia, tak jak mówiłem, nie ma znaczenia, czy podłączymy go pod T dwa, czy pod T dwa, bo i tak są razem. Tu podłączyłem głośnik. Głośnik to jest oczywiście ten tutaj mały S R X sześćset watów osiem ohmów. I teraz tak, tutaj podłączam sobie sygnał liniowy. Tak, włączam zasilanie, powinna od razu się zaświecić kontrolka, no bo jest tutaj zmostkowane, więc powinno od razu się uruchomić. O właśnie tak. I wzmacniacz jest już gotowy do pracy. Mimo że tutaj jest ściszone do zera, to tak jak już mówiłem, nie jest to zerowa głośność. Włączam tutaj jakąś muzyczkę. I jak widzicie, gra. Ściszyć już bardziej nie mogę, mogę zrobić tylko głośniej. Także wszystko jest ok. No i na tym kanale ten filtr tutaj nie działa. Działa tylko na tym drugim kanale. Tak więc mamy tutaj na wyjściu pełne pasmo, bez żadnych filtrów i mamy tylko regulację głośności, ale nie od zera. Wszystko działa. Sprawdźmy drugi kanał. I okej, tutaj już odłączyłem. Ten sam głośnik podłączyłem teraz pod ten kanał od głośnika tutaj, od suba wewnętrznego z tej tutaj, można powiedzieć, tuby, tak, samochodowej. Ok, odpalamy muzyczkę, zobaczymy, jak nam gra na tym kanale. I tutaj teraz drugim pokrętłem mogę regulować też głośność. I tutaj mamy też filtr, teraz jest na full. Tak, teraz mamy na L P F jeden, czyli już są odcięte wysokie tony, a na L P F dwa będą jeszcze bardziej obcięte, jeszcze niżej. O właśnie tak. I teraz praktycznie słychać sam bas. Tutaj regulacja tego kanału nic nie zmienia, a ten można zrobić sobie tutaj głośniej. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!